Witam w prezentacji programów SPECBUD. W tym odcinku omówię program Belka Drewniana E N. Program ten służy do obliczeń statyczno-wytrzymałościowych i pożarowych drewnianych belek zginanych dwukierunkowo o przekrojach pojedynczych z drewna litego lub klejonego warstwowo. Pozwala na określenie wartości sił poprzecznych i momentów zginających oraz ugięć i reakcji podporowych dla zadeklarowanych przypadków oddziaływań oraz utworzonych kombinacji. Umożliwia także sprawdzenie warunków S G N i S G U dla przekrojów krytycznych według wytycznych zawartych w Eurokodzie piątym. Program w wersji podstawowej uwzględnia postanowienia zawarte w Eurokodzie z polskim załącznikiem krajowym P N E N, a w wersji rozszerzonej o moduł National Annexes stosuje także załączniki krajowe kilku innych krajów europejskich. Dodatkowy moduł rozszerzający, analiza pożarowa, pozwala na przeprowadzenie obliczeń belek drewnianych w warunkach pożarowych według postanowień zawartych w Eurokodzie piątym, część jeden kreska dwa. Program dostępny jest w różnych wersjach językowych. Tłumaczenia dotyczą zarówno interfejsu, jak i notki obliczeniowej. Na początku pracy z programem definiujemy schemat statyczny belki. Okno definicji nowej belki pojawia się automatycznie po otwarciu programu. Wprowadzamy w nim rozpiętości poszczególnych przęseł, sposób podparcia końców belki oraz sposób prezentacji schematu statycznego. Utworzony schemat statyczny belki można modyfikować, przełączając program w tryb edycji schematu statycznego i korzystając z narzędzi dostępnych w menu po lewej stronie. Można dodawać, edytować lub usuwać zarówno podpory, jak i przęsła belki. Dodatkowo można zdefiniować przegub w dowolnym przęśle lub go usunąć. Po zdefiniowaniu schematu statycznego przechodzimy do edycji przekroju belki. W zakładce Przekrój wybieramy między innymi kształt przekroju, jego podstawowe wymiary oraz klasę i rodzaj drewna. Materiał można wybrać z gotowej biblioteki lub zdefiniować własnoręcznie, korzystając z wbudowanych opcji programu. W zakładkach Strefa podpory skrajnej oraz Strefa podpór pośrednich można zdefiniować podstawowe parametry podparć belki, które zostaną użyte w momencie sprawdzania nośności strefy docisku belki na podporach. Kolejnym krokiem w definicji belki jest dodanie przypadków oddziaływań oraz konkretnych obciążeń z nimi związanych. Klikamy w górnym menu ikonę oddziaływania, program przechodzi w tryb definicji oddziaływań. Każdy przypadek może zawierać dowolne obciążenia, takie jak siły i momenty skupione oraz obciążenia rozłożone prostokątnie lub trapezowo, przyłożone do belki zarówno w płaszczyźnie pionowej, jak i poziomej. Dodatkowo do przypadku możemy dodać informacje o charakterze i klasie trwania oddziaływania, współczynnikach psi oraz wpisać komentarz.
Wartości oddziaływań można wprowadzić wprost do programu lub skorzystać z możliwości, jakie daje połączenie z programem Kalkulator Oddziaływań Normowych E N, który ułatwia wprowadzanie ciężarów materiałów, obciążeń użytkowych, oddziaływań klimatycznych takich jak śnieg, wiatr i temperatura, a także pozwala na wstępne przygotowanie tabelarycznych zestawień obciążeń do późniejszego wykorzystania w obliczeniach. Wszystkie oddziaływania można definiować w płaszczyźnie pionowej lub poziomej belki. Więcej ustawień dotyczących obciążenia ciężarem własnym konstrukcji oraz miejsca przyłożenia obciążeń można znaleźć w oknie założeń obliczeniowych. Po zdefiniowaniu wszystkich przypadków oddziaływań przechodzimy do okna Menadżer przypadków i kombinacji. Program automatycznie tworzy kombinacje zadeklarowanych przez użytkownika przypadków, posługując się przy tym wytycznymi z Eurokodu zero. Użytkownik sam może zdeklarować, jakie są relacje pomiędzy poszczególnymi grupami oddziaływań oraz z których wzorów kombinacyjnych program ma skorzystać. Po zdefiniowaniu schematu statycznego, przypadków oddziaływań oraz kombinatoryki można przejść do wyników, klikając odpowiednią ikonę w górnym menu. Program prezentuje wyniki reakcji, wartości sił i momentów przekrojowych, przemieszczeń oraz naprężeń, zarówno w formie graficznej, jak i tabelarycznej. Można swobodnie przełączać widok wykresów między poszczególnymi przypadkami, kombinacjami lub obwiedniami. Każdy z wykresów można indywidualnie zapisać na dysku lub skopiować do tymczasowego schowka systemu i wkleić w dowolnym innym programie. Istnieje możliwość dodania w dowolnym miejscu przekroju użytkownika, w którym program zawsze będzie wyświetlał wartości na wykresach. Wykresy prezentowane są na rysunku izometrycznym schematu statycznego belki lub w widoku dwa D. Wyniki wymiarowania poszczególnych przekrojów krytycznych dostępne są po wybraniu w górnym menu ikony Wyniki wymiarowania S G N S G U. W dolnej części okna programu możliwe jest przełączanie widoku zbiorczych wyników dla całej wymiarowanej belki lub poszczególnych jej przęseł. Dla każdego ze sprawdzonych warunków stanów granicznych podana jest kombinacja, z której pobrano miarodajne wartości sił i momentów przekrojowych oraz podstawowe pośrednie wartości pozwalające na sprawdzenie wytężenia przekroju. Więcej szczegółowych informacji na temat obliczeń poszczególnych przekrojów można znaleźć w oknie Podgląd toku obliczeń dostępnym w górnym menu Opcje.
Dodatkowy moduł rozszerzający belkę drewnianą E N o nazwie Analiza pożarowa pozwala na przeprowadzenie obliczeń przekrojów drewnianych w warunkach pożarowych według postanowień zawartych w Eurokodzie piątym części jeden kreska dwa. Projektowanie z uwagi na spełnienie warunków nośności ogniowej obejmuje przekroje bez zabezpieczeń ogniochronnych, jak również zabezpieczonych okładziną ogniochronną, którą może być sklejka, inna płyta drewnopochodna, płyta kartonowo-gipsowa lub płyta z wełny mineralnej. Wyniki pracy z programem w formie notki można wydrukować bezpośrednio na drukarkę lub wstawić do dowolnego edytora tekstowego. Użytkownik sam decyduje, które elementy obliczeń oraz które zestawienia oddziaływań mają znaleźć się na wydruku notki obliczeniowej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z innymi prezentacjami programów dostępnymi na kanale SPECBUD na YouTube oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka specbud kropka p l, gdzie można znaleźć więcej informacji o programach SPECBUD.